która wprowadzi nas w świat swojej pięknej poezji. Alicja Stępień. Zapraszamy serdecznie.
Tam jest nieco, to trochę daleko. A tu... O. Świetnie. A gdzie jest Alicja? Jeszcze jej nie widzimy. Dobrze. Na scenie pojawi się ławeczka, na której Alicja zasiądzie i wprowadzi nas w piękny świat poezji. Słowotwórstwo i piękne dobory słów to jej specjalizacja i mam wrażenie, że tym razem również popłyniemy z jej duchem w najpiękniejsze zakamarki naszej duszy.
Ja z Wrocławia jestem.
Przyjechałaś czy z Wrocławia? No tak. Dobra, jeszcze momencik. Chciałabyś też zapowiedzieć trochę Alicja, a ja potem przejmę temat, tak?
Ty coś mówisz? Halo?
Zapowiedz.
Halo, halo.
Wszystko już jest przygotowane. Na scenie Alicja Stępień i Mieczysław Bielak, ale w roli głównej właśnie Alicja, która wprowadzi nas w cudny świat poezji. Otwórzmy nasze serca, popłyńmy z naszą duszą.
Serdecznie wszystkich witam.
I tą chwilę życia, którą spędzimy razem, bardzo bym chciała, żeby właśnie wniosła w nasze serca i dusze to, co tylko najpiękniejsze i to, co się da. I postarałam się podzielić wiersze po dwa, tak o podobnym profilu, żeby może było jakoś łatwiej. Zacznę od dwóch pierwszych wierszy. Pierwszy wiersz. Perłą jest słowo i braterstwo światów. Perłą jest słowo, perłą jest myśl. Niech wszystko płynie czyste już dziś. Pamiętaj o tym, że dar to niemały. Niech będzie zawsze dla dobra, chwały. Nie szastaj słowem, myślą swawolną, bo zgubisz klejnot i będziesz bezwolną. Drugi wiersz, Braterstwo światów. Każde zdanie wyważone, mą miłością przepojone. One mówią oraz dają, o drogowskaz nie pytają. Gdzie chcą dotrzeć, to dolecą. Drogę krętą ci oświecą. I odczujesz inny świat, który mówi, jam jest brat. To dwa pierwsze. Następne dwa wiersze. Wielkość drugiego i miłość. Skąd przybyliśmy? Dokąd zmierzamy? Idąc po drodze swymi kroczkami. Niekiedy drogi się przecinają, czasem zaś łączą. Często rozstają. Więc ważny moment jest dla każdego, aby zobaczyć wielkość drugiego. Miłość. Miłość ma jedno imię. Miłość też ciebie zna. Miłość dotknie wszystkiego. Miłość to ty, ona, on, ja.
Miłość w bezkresie czasu, w bezkresie dna, dotknie wszystkiego. To my, wy, oni. Miłość to twa potęga, to prawdy klucz. Miłość dotknie wszystkiego. Miłość to jedno ucz. Miłość dla świata radość. Miłość to wszystko móc. Miłość dotknie wszystkiego. Miłość to jest ten klucz. Dwa następne wiersze. Źródło i głos. Źródło. Zobaczyłam w jednej chwili światło z bliska. Zobaczyłam to, co tryska. Nie fontanna, lecz to źródło. Mowa jego przecudna. Można pojąć ją dlatego, że nakarmi też każdego. I drugi wiersz, głos. Zrozumiałam w jednej chwili głos. Głos, który nigdy nie myli. Głos z daleka, lecz zawsze on czeka. Jest blisko ciebie. Chcesz go odczuć? Popatrz po niebie, gdzie błękit w błękicie, jasność w jasności, serce i dusza dla potomności. Płacz i oddanie ze sobą niosą. Dla wszystkich radość i miłość proszą. Dwa następne. To jest Rześki stan i balsam miłości. Rześki stan. Nie bądź skostniały w umyśle i ciele. Rozluźnij ramię i twarz napiętą. Pomyśl, że ludzie to przyjaciele i nie są ci udręką. Krew ci popłynie rzeźko i zdrowo, lico nabierze rumieńców. Poczujesz się radośnie i młodo wśród twych styranych ciała elementów. Balsam miłości.
Kiedy jesteś silny, młody, zdrowy, to już nadszedł czas przygody. Rzucasz się w wir świata, nie patrzysz, gdzie zapłata. I tak się kręcisz radośnie i zuchwale. Gdy wtem patrzysz, coś tu staje. A to smutek cię dopada, a i noc się często skrada. Masz boleści duszy, ciała, jakaś maść by się przydała. Balsam, co ukoi twoje rany, był tu zawsze, z nieba dany. Zwie się miłość, co przyciąga małych, dużych, starych i zdejmuje nam kajdany. Dwa następne wiersze. Drzewo i róża. Drzewo. Stoisz samotne, nieme. Nikt nie zwraca na ciebie uwagi. Ludzie pochłonięci swoimi sprawami. Chciałoby się rzec, jak bardzo cierpisz. Lecz nie. Ty rozdajesz cień nieświadomym ludziom. Nie czekasz na wdzięczność. Jesteś za wysokie. Róża. Widzę Twe piękno. Czuję Twój zapach. Nie mogę oprzeć się pokusie zerwania. To nic, że poranię dłoń, usłyszę głos rozzłoszczonego człowieka. Zrywam. I tak oto jesteś w mojej dłoni. Ale co to? Zawsze byłaś w moim sercu. Serce, następny wiersz i mm, serca do serca drugi. Serce me prowadzi, serce me to zna, serce me prowadzi, serce me to ja. Wśród uciech i radości on wszędzie już tu gości. I z dala słychać go, a oczy pięknie lśnią.
Serce me rozumie, serce o tym wie. Serce me rozumie, serce mówi, kocham cię. Z serca do serca. Musisz to przeżyć. Musisz doświadczyć, aby móc o tym zaświadczyć. Prawda to jedna, jest jedną z prawd. Ile przeżyjesz, tyle się zwart. Nie natłokiem, ani gwarą, ani żadną inną miarą. Tylko z serca się wylewa i do twego serca śpiewa. Może teraz... Um, człowieczy sen i lekcja. Człowieczy sen. Coś się zamyka. Czy to wieczór znika? Czy zegar klepsydry się odwrócił? Czy dzień nocą się zasmucił? A może białe chmury w czarne się przemieniły, a ludzkie twarze w sen się zapuściły? A może to jest fotografia odwrócona, strona lewa, z prawą też skłócona. A liść, co się porusza? Czy to podmuch, czy to jego dusza? A gałąź sucha, co wystaje? Czy jest bez życia, czy tylko udaje? A światło, które ciebie oświeciło, może na chwilę ciebie zmyliło. Jaki początek tego wszystkiego? Odgadnij prawdę u wiersza tego. Jak nie jesteście państwo znudzeni, znudzeni, to jeszcze mam trochę w zanadrzu. <laughs> Lekcja będzie następna. Lekcja. Pytania, pytania to miały być, przepraszam. Pytania. Zastanowić się warto, czy życie pisane jest kartą. Gdzie jest sen? A gdzie jawa? Czy to wszystko to zabawa? Czy też praca w oderwaniu, by zagubić się w wezwaniu? Co się kręci dookoła? Czy to jakaś dziwna szkoła? Skąd też siły na to brać? Czy po prostu masz się śmiać? Czy poważnie masz podchodzić? Bo w boleści trzeba rodzić. Kto też za tym wszystkim stoi? Czy przyjaciel, czy też orszak w zbroi?
Czy samemu orzech zgnieść, czy z miotłą wszystko zmieść? Czy pytania, które masz, to coś dadzą ważny czas? Czy też lepiej lekko płynąć, nie zajmować się ryciną? Czy marzenia i potrzeby to są na te nasze biedy? Jakże wszystko to pogodzić? Czy na nowo się narodzić? Mogiły znoje i rozmowa dusz. Każdego z nas to czeka, tej mogiły znoje. O dobry losie człowieka, gdzie są zapisy twoje? Twe ciało tutaj spoczęło, do swej dalszej drogi ziemskich nóg nie wzięło. Dlaczego płacz i smutek wśród ludzi? To wydarzenie każdego ze snu niech budzi. Przecież gościem tyś na tym świecie, a dalsza droga między żywym kwieciem. Rozmowa dusz. Odczuła ma dusza dusz innych rozmowy, które po śmierci przeszły w świat nowy. Jakie są biedne i zagubione, można powiedzieć smutne oraz stęsknione. Szukają tego, z czym na ziemi związane były. Czy to możliwe, że to zgubiły? Chcą coś powiedzieć, dać jakieś znaki ludziom, co tworzą na ziemi szlaki. Po wielu próbach, nawet szarpnięciach, świat drugi wziął ich w objęcia. Następne będzie piękno w śmiechu i szukaj, szukaj. Czy niebiosy, czy horyzont i niebiosy mają dźwiękiem piękne głosy? Czy te o, gwiazdy to oczęta? Czy ta kropla jest wyschnięta? Czy poranek, który wstaje, zwie się pięknym rajem? Czy myśl to przenika? Czy to sztuczka? Czy pieśń wodnika? Piękno w śmiechu.
To nie ja, to nie ja, to zjawa. To wielki żart i cała zabawa. Bardzo poważnie wszystko bierzemy. Ach, jak jest pięknie, gdy się śmiejemy. Można popatrzeć na wszystko z boku, aby mieć humor i radość wokół. Te nasze trudy i te starania niewiele dadzą, gdy nie ma śmiania. Więc śmiej się, mój przyjacielu, na tęczy śmiechu dotrzesz do celu. On ci rozjaśni umysł i wszystko, bo nie ma troski, jest miłość blisko. Może przyjaciel i jaka radość. Przyjaciel. Przyjaciel, czy w dzień, czy w nocy, zawsze obok ciebie kroczy. Przyjaciel daje ci wzrost ducha i zawsze dobra twojego szuka. Przyjaciel daje ci ukojenie i ran twych zabliźnienie. Przyjaciel jak perła diamentowa. Kto go znalazł, nie wie, co to trwoga. Jaka radość, że cię mam, jaka radość, że cię znam. Jaka radość z tobą być, jaka radość z tobą żyć. Chcę ja śpiewać, tańczyć, grać, już nie mogę sama spać. Tylko z tobą, tylko z tobą śnić, śnić, śnić. Weź w ramiona całą mnie, bo ja bardzo kocham cię, kocham cię, kocham cię. To taki przerywnik. <laughs> Może. Stracone chwile. Płaczesz za utraconym, dobrem, minionym. Pamięcią tam wracasz, jak miły to był czas, czy praca. I tak patrząc wstecz za siebie, nie widzisz piękna wokół ciebie.
Twe marzenia też cię pochłaniają. Od tej chwili odrywają. I tak myślą, wybiegając, tracisz chwile, co się już nie powtarzają. Weź się w garść i nie szukaj wstecz i potem. Popatrz teraz, blisko ciebie, a zasłużysz wnet na cnotę. Ziarenko i kłos do kłosa. Ziarenko. Jakby pola wypalone, jakby trawy wykoszone, przygotowano pod zasiew. Jakie ziarno będzie siane, jakie kłosy zebrane. Czas pokaże, czy ten ból jest do wytrzymania, czy ten okres do przetrzymania. Tak, bo się nowa siła rodzi, z którą mądrość przychodzi. Kłos do kłosa. Gdzieś w odległej przeszłości każdy człowiek już gościł. Zbierał kłosy pszenicy, kłos do kłosa też liczył. A jak pracę swą skończył, to jak szkołę ukończył, ma świadectwo swej duszy, której mądrość mury też kruszy. Teraz on tu naucza, bo ma bram klucze. Więc drogi człowiecze, idź, gdzie rzecze, twarz ronem okryta, o tym i owym, do drogi gotowym. Może przesłanie i od nowa. Przesłanie. Kto na tej ziemi zostanie? Czy ludzi tysiące, czy jednostki mające wybitnie spokój, rozwagę swej duszy, których miłość wszystko też kruszy. Ci, co są silni i wydłużeni, nawet w niebie robią zamęt w przestrzeni. Oni nie dadzą się manewrować, ani zastraszyć, czy też skołować. Snopy miłości, co z nich tryskają, wielkie bramy otwierają.
No dobra. Może wystarczy, co? Tak? Czasowo jesteśmy dobrze?
Chyba dobrze, nie mierzę czasu.
Co? Może nie wierzysz czasu.
Nie, nie mierzę czasu.
To może tak. Bardzo chciałam podziękować za to spotkanie. Dziękuję za spotkanie. Dziękuję za sercem czytanie. Dziękuję za dotknięcie tego wszystkiego. Dziękuję za każdego. Taka jestem wdzięczna, zatem kłaniam się przed każdym bratem i zostawiam z przesłaniem, niech pokój i dobro z wami zostanie. Dziękuję.
Jeszcze poczekaj chwileczkę. Jeszcze, jeszcze chwileczkę zaczekaj.
Tak? Dobra, buty założę.
Alicję poznałem w ubiegłym roku we Wrocławiu. Przyszła na moją prelekcję. Lekko spóźniona, już było tyle osób na prelekcji. I wchodzi taka duża pani, wysoka, <laughs> dla mnie większość jest wysokich, wysoka, ale szła tak lekka, jakby grawitacja jej nie dotyczyła. Wydawało się, że lekka jak piórko, z innymi darami widzenia i mam pewne swoje wglądy. Gdybyście tworzy przy okazji poezję, ja wtedy mówiłem o transurfingu, a Alicja wypowiedziała wtedy kilka wierszy, które były transurfingiem, ale w formie właśnie takich wierszy. Niesamowicie podsumowałaś wtedy to, to, te moje zajęcia i to moje szkolenie. Byłem bardzo, bardzo wdzięczny. Cieszę się, cieszę się bardzo, że mogliśmy się poznać. Alicja będzie sobie tutaj siedziała jeszcze pod, pod namiocikiem w cieniu, przy stoliku, na ławeczce. Gdybyście mieli ochotę z nią porozmawiać, to, to zapraszamy tutaj do, do tego namiociku. Także dziękujemy wam za uwagę. Tutaj, Alicjo, nie wiem, czy widzisz, czy nie widzisz, na ile widzisz, ale są tutaj setki.
Przepraszam, ale w ogóle nawet nie widzę kropeczki słońca ani jednego promyka. Patrzę bardziej sercem i duszą. I to jest moje widzenie. <laughs> I dotykiem oczywiście. Także
No właśnie. Ale widzisz, widzisz duszą, widzisz czuciem, potrafisz wielu, każdemu coś powiedzieć o tym człowieku, widząc, widząc inaczej. I te osoby, które chciałyby sobie porozmawiać z Alicją,
jeżeli ktoś ma taką potrzebę albo chce, ma problem, to spróbuję pomóc.
tak, to Alicja jest tam, będzie siedziała pod, pod namiocikiem. To zapraszamy w takim razie. To dziękujemy, Alicjo.
Dziękuję bardzo wszystkim.
Wdzięczność za twoje wystąpienie tutaj.
Cudowna osobowość, kobieta, która wiele w życiu doświadczyła, bo była również reprezentantką drużyny siatkarskiej, polskiej drużyny. A potem dzieje jej skierowały ją również na oddziały nefrologii, do zajmowania się też i dziećmi z autyzmem, i dziećmi z chorobą Downa. A dzisiaj to, co zostało odebrane, zostało zastąpione czymś jeszcze bogatszym, tym widzeniem pozazmysłowym. I dzięki temu ta twórczość tak pięknie płynie. Z wielką wdzięcznością, Alicjo.
Alicjo, dla ciebie, dla ciebie te piękne kwiatki, prezencik od naszych, od naszych widzów, od dziewczyn w pięknych sukienkach, także wdzięczność za te kwiatki dziewczyny.
Ojejku! Jeszcze co powącham, bo bardzo lubię wąchać. Dziękuję.
Tak, i, tak, i zapraszamy do namiocików w razie czego.
Jestem wzruszona.
Ja pomogę ci odejść.
Dobra, to a weźmiesz laskę póki co?
Ostatnio takie